Do tej pory, jeżeli chodzi o wzmacniacze Diory z serii 400, myślałem, że widziałem już wszystko. Bo jak wygląda czarna 442? No to każdy ją zna. Jest jeszcze wersja srebrna. Różni się tym, że jest srebrna. Ale przed nią była 432. Ten konkretny egzemplarz to eksportowy Dynamic Speaker SA950. Duża gałka srebrna świadczy o tym, że to jest 432. Ale to, co się stało po włączeniu, zaskoczyło moje oczekiwania. Przecież 432 nie miały żadnego podświetlenia, wyboru funkcji, ani nic. A tu? Po włączeniu zapaliło się mnóstwo pomarańczowych diod. Mnóstwo. Pod każdą funkcją. Do tego doszło coś czerwono-zielonego, co miga przy funkcjach i występuje również przy filtrach, tylko świeci na stałe. Ja zabieram się za robotę, bo trafił do mnie, bo nie gra jak powinien. Ale przy okazji zobaczymy, co tu zostało zmodyfikowane odnośnie tego podświetlenia. Zapraszam Cię do obserwowania moich pozostałych filmów i za niedługo pojawi się film o tym konkretnym egzemplarzu. Pozdrawiam.